Firma MK.
10 lat różnicy, starszy jest Szołtysik, Kujtkowski ma przewagę 3 cm wzrostu i 5 cm rozpiętości ramion. Jest również o 6 kg cięższy i ma większe doświadczenie zawodowe.
To może być krótki pojedynek.
Runda pierwsza.
A ja odklepuję od razu Szołtysik. To poddaje walkę w bardzo kuriozalnych okolicznościach. Będzie to najkrótsza walka w historii Babilon MMA.
No chciałem powiedzieć, że to może być krótki pojedynek, ale czegoś takiego jeszcze nie widziałem.
Przekroczył twoje oczekiwania.
Panie i panowie, sędzia Paweł Tołś przerwał to starcie po zaledwie sekundzie od rozpoczęcia pierwszej rundy. Starcie, które przez poddanie się przeciwnika zwycięża Jacek Kujtkowski!
Także to była najkrótsza walka w historii organizacji Babilon MMA, ale myślę, że wymażemy ją z księg rekordów.
Pamiątkowy puchar zwycięzcy tego jakże krótkiego pojedynku wręczany w imieniu partnera walki, firmy MK.